Witajcie moi drodzy. Dziś chciałem porozmawiać z wami na temat emocji, a dokładnie na temat uciekania od emocji. Zastanówmy się, dlaczego ty uciekasz od emocji, dlaczego twoi bliscy mogą uciekać od emocji. I to jest bardzo ważne, żebyśmy rozmawiali o tym właśnie w kontekście nie tylko nas samych, ale też w kontekście osób nam bliskich. Bo bardzo często dostrzegam właśnie to, że łatwiej nam zobaczyć, że ktoś z naszych bliskich ucieka od emocji, niż przyznać się do tego, że my sami uciekamy od emocji. Kiedy widzisz, że ktoś z twoich bliskich ucieka od emocji, nie radzi sobie z emocjami, to często możesz się zastanawiać, jak takiej osobie pomóc. Bo jestem pewien, jestem wręcz przekonany, że znasz kogoś i ten ktoś może być ci naprawdę bliski i jest to osoba, która ucieka od emocji. Bardzo często jest tak, że taka osoba nawet mówi lub w taki niebezpośredni sposób stara ci się przekazać, że ogólnie w jej życiu emocje są niepotrzebne, one są zbędne, one jej przeszkadzają i taka osoba próbuje bardzo mocno te emocje tłumić. Bywa też bardzo często tak, że taka osoba później jest kojarzona tylko z jedną emocją, że tak mocno tłumi te inne emocje, że tylko taka jedna emocja, ta najmocniejsza emocja wychodzi na światło dzienne i taka osoba ma trudność, żeby sobie z tą emocją poradzić. Mam takie dwa przykłady, które ostatnio gdzieś właśnie zdarzyły się wśród moich klientów i to jest sytuacja, kiedy mówi kobieta, że ten jej partner jest ciągle taki wściekły, ciągle wyładowuje swoją złość na osobach bliskich. I ten partner właśnie był taką osobą, która mówiła o tym, że te emocje są niepotrzebne, która w różny sposób pokazywała tej partnerce, że on to z emocjami to nie chce mieć nic wspólnego. Natomiast właśnie te tłumienie innych emocji sprawiało, że on ciągle chodził taki wściekły, zły, napięty i wyładowywał tą swoją złość na innych bliskich osobach. I inna sytuacja, kiedy właśnie to mężczyzna mówił o swojej partnerce, że ona ciągle ma do niego pretensje i ciągle ma pretensje do osób z ich rodziny, z ich otoczenia. Czyli ona ciągle chodziła taka niezadowolona, ale właśnie było to też spowodowane tym, że ona tłumiła te swoje emocje. I nie ma co tutaj mówić dużo na temat tłumienia emocji, bo w dzisiejszym świecie jest to coś bardzo popularnego. My mamy różne sposoby na to, żeby zagłuszać te emocje, żeby tłumić te emocje, ale dlaczego my to robimy? Dlaczego nie potrafimy odczytywać tych ważnych sygnałów, które jednak płyną z tych emocji? Bo jeżeli odcinasz się od swoich emocji, jeżeli twoi bliscy odcinają się od tych emocji, to jednak coś tracimy. Tracimy właśnie takie podpowiedzi z nieświadomości, które wysyła nam często nasze ciało, nasza intuicja, no bo właśnie z tym są związane emocje. Z czymś, czego jeszcze my na poziomie takim logicznym, świadomym nie dostrzegamy, te nasze emocje starają nam się pokazać. I właśnie dlatego, że odcinamy się od tych emocji, przegapiamy wiele sygnałów ostrzegawczych, które w naszym życiu mogłyby nam podpowiedzieć, że robimy coś źle, Że może mamy jakąś złą relację, że ufamy osobie, której nie powinniśmy ufać, natomiast przez to, że my tłumimy te emocje, że nie umiemy ich odczytywać i coraz gorzej sobie z tymi emocjami radzimy, przegapiamy te wszystkie podpowiedzi naszej nieświadomości, podpowiedzi właśnie od tych emocji. I tu warto powiedzieć o tym wprost. Ignorowanie emocji nigdy nie prowadzi do niczego dobrego i ciągłe zagłuszanie tych własnych emocji nigdy nie prowadzi do niczego dobrego, bo czym dłużej zagłuszasz te swoje emocje, czym dłużej zagłuszają te emocje twoi bliscy, tym będą mieli większe trudności, żeby sobie z tymi emocjami poradzić. I myślę, że zgodzisz się ze mną, że w tym dzisiejszym świecie mamy naprawdę wiele sposobów na to, żeby zagłuszyć te emocje. Zacznijmy od takich, które przychodzą nam pierwsze do głowy, czyli chodzi o używki, alkohol, papierosy. Mogą być to kompulsywne zachowania, takie jak kompulsywne jedzenie, kupowanie, impulsywne robienie zakupów. Może być to również sposób na zagłuszanie naszych emocji i myśli taką bardzo łatwo i szybko dostępną rozrywką. Czyli mogą być to seriale, filmy na YouTubie, gry komputerowe, ale też zwykłe przeglądanie Facebooka. Znam wiele osób, które właśnie w taki sposób reagują na zdarzenia emocjonalne, na wypieranie tych emocji, że jak pojawiają się emocje, których nie chcą, to zaczynają scrollować Instagrama czy inne medium społecznościowe, po prostu całkowicie się w tym rozpływają i nawet nie wiedzą, co robią, bo później jak ich zapytasz takie osoby, a pewnie też znasz takie przypadki, kiedy zapytasz te osoby, co tam widziały na tym Facebooku, na tym Instagramie, to one nie wiedzą, bo to było tylko mechaniczne działanie, które było wręcz takie nałogowe, które miało tylko rozładować w pewien ten emocjonalny ładunek, którego oni nie chcieli w danym momencie odczuwać. I bardzo często właśnie takie osoby nie dopuszczają do sytuacji, w której są sam na sam ze sobą, ze swoimi emocjami, ze swoimi myślami. Takie osoby na przykład szukają na siłę kontaktu z innymi osobami, mimo tego, że wiele relacji, które tworzą, tworzą jedynie z przyzwyczajenia i wiedzą, na poziomie takim świadomym wiedzą, że to nie są dobre dla nich relacje, jednak utrzymują te relacje tylko po to, żeby nie czuć się na przykład samotnie, żeby zawsze mieć do kogo się zwrócić, mimo tego, że na przykład utrzymują relacje z osobą toksyczną. Tak wiele razy już mówiłem o tych osobach toksycznych i tak wiele komentarzy jest na temat właśnie takich relacji toksycznych utrzymywanych z przyzwyczajenia i bardzo często utrzymywanie tych relacji toksycznych jest związane również z taką próbą zagłuszania emocji, że z jednej strony wiemy, że to jest toksyczna relacja, wiemy, że dana osoba podcina nam skrzydła, że nas krytykuje, ale z drugiej strony to i tak właśnie ta relacja z tą osobą jest jakimś naszym sposobem na regulowanie naszych własnych emocji, że może wiemy, że ona nas skrytykuje, ta toksyczna osoba, ale jednak dzięki temu nie jesteśmy sami. Więc tu często właśnie utrzymujemy takie relacje, które nie są dla nas dobre, ale właśnie działają na nas w inny, negatywny sposób i my często nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy. I jeżeli zastanawiasz się, czy dobrze radzisz sobie z emocjami, czy twoi bliscy radzą sobie z emocjami, przygotowałem dla ciebie kilka pytań, które możesz rozważyć i dzięki temu lepiej zrozumiesz właśnie to, czy z tymi emocjami sobie radzisz. I zastanów się tutaj, jak odpowiedziałabyś, odpowiedziałbyś lub twoi bliscy by odpowiedzieli na te poszczególne pytania. Pierwsze pytanie dotyczy tego, czy ogólnie potrafisz zmierzyć się zarówno z tymi pozytywnymi, jak i z tymi negatywnymi emocjami. A może jest tak, że te negatywne emocje, negatywne odczucia utrzymują się w tobie przez taki dłuższy czas i na przykład ciągle rozpamiętujesz jakieś sytuacje, że te negatywne emocje są takimi emocjami, od których ty nie możesz się uwolnić, że ciągle wracasz myślami na przykład do jakiejś swojej porażki, że nie możesz się od tego odkleić, że te negatywne emocje, jak już do ciebie przylgną, to po prostu nie jesteś w stanie się ich pozbyć. Natomiast z drugiej strony zastanów się, czy te emocje pozytywne zbyt szybko u ciebie nie zanikają. Czasami możesz nawet myśleć w tej sytuacji, jeżeli masz z tym problem, że te emocje pozytywne tak trwają zbyt krótko, to może ci się wydawać, że ty tak naprawdę nie potrafisz cieszyć się życiem. Czy odczuwasz coś takiego? Zastanów się nad tym. Kolejne ważne pytanie dotyczy tego, czy potrafisz zatrzymać taką spiralę nakręcających się negatywnych emocji, negatywnych myśli na swój temat. I bardzo często ta napędzająca się spirala związana jest z jakimiś wydarzeniami, które dzieją się w twoim życiu. Czyli na przykład bliska osoba cię skrytykuje, albo kłócisz się ze swoim współpracownikiem, z jakimś kolegą z pracy i pojawia się ta spirala napędzających się emocji i myśli. Czy ty potrafisz w jakiś sposób się od tego odciąć, w jakiś sposób opanować te swoje emocje? A może jest tak, że jeżeli skrytykuje cię bliska osoba już z samego rana, to już cały twój dalszy dzień jest ustawiony od tej jednej sytuacji. To jest bardzo ważna podpowiedź. Czy potrafisz w jakiś sposób radzić sobie z tymi emocjami, czy one tak mocno w tobie zalegają? I tu w końcu pojawia się pytanie, czy jesteś osobą, która w jakiś sposób zagłusza swoje emocje? Mogą być to właśnie te używki, te zakupy, to jedzenie, uciekanie w taką łatwo dostępną rozrywkę. Czy zauważasz u siebie taki mechanizm ucieczki od emocji w jakieś działanie, w jakieś konkretne zachowania, które się często powtarzają? Zastanów się również nad tym, czy jesteś osobą, która ucieka od myślenia, od teraźniejszości, od takiego bycia tu i teraz. I możesz to robić na dwa sposoby. Każdy z nas może mieć pewną tutaj skłonność do tego. Niektórzy żyją przyszłością, czyli żyją marzeniami, żyją fantazjami, więc tylko i wyłącznie dla nich jest ważna ta przyszłość, planują, co to nie osiągną w przyszłości. Natomiast tu i teraz, w chwili obecnej, za wiele nie robią, żeby ta przyszłość była taka kolorowa.
Ale są też inne osoby, które mają skłonności do rozpamiętywania, czyli życie takimi wspomnieniami, że kiedyś było lepiej, że kiedyś nasz związek był lepszy. I takie osoby żyją tymi wspomnieniami, natomiast w chwili obecnej nie radzą sobie ze swoimi emocjami, z tym, że na przykład ich związek się psuje i nie podejmują żadnych konkretnych kroków, które mogą cokolwiek zmienić, naprawić, tylko stale żyją tymi wspominkami, żyją tą przeszłością. I ostatnie pytanie, które też warto sobie zadać. Czy potrafisz zmotywować się do działania w momencie, kiedy masz trudny dzień, kiedy bardzo ci jest trudno za cokolwiek się zabrać? Czy potrafisz jednak zebrać się w sobie i zrobić to, co do ciebie należy, być tutaj osobą odpowiedzialną, zrobić swoje rzeczy takie obowiązkowe, które masz do zrobienia? Czy machniesz ręką, powiesz, no niestety, nie mogę się zmotywować, mam kiepski dzień, nie zrobię tego dzisiaj. Czy są takie momenty, że po prostu potrafisz tak coś ze sobą zrobić, tak do siebie przemówić, tak się zmotywować, że mimo tego, że dzień ci się nie układa, to jednak wypełnisz swoje obowiązki. I tu dochodzimy do takiej bardzo niebezpiecznej sytuacji, bo ta niebezpieczna sytuacja pojawia się w momencie, kiedy ty własnymi emocjami próbujesz zarządzać tylko od zewnątrz. Ty nie umiesz sterować od wewnątrz swoimi emocjami, tylko musisz posiłkować się jakimiś zewnętrznymi zachowaniami, substancjami, żeby jakoś ten swój stan emocjonalny opanować. I to jest właśnie taka sytuacja, kiedy ty próbujesz uciec od swoich emocji i kiedy tylko te emocje się pojawiają, ty próbujesz bardzo szybko za cokolwiek się zabrać, cokolwiek próbujesz robić, aby tylko tego nie czuć, aby tylko nie odczuwać tych wszystkich emocji i nie myśleć o tym, co akurat w danej sytuacji się dzieje. I można powiedzieć, że ludzie najczęściej uciekają od bólu, od cierpienia, czyli uciekają od samotności, uciekają od tego, że zdają sobie na przykład sprawę, że żyją w toksycznej relacji. Próbują temu zaprzeczać, a więc próbują zagłuszyć te swoje myśli i emocje, które pojawiają się w sytuacji, kiedy naprawdę widzą i czują, że są w toksycznej relacji, że ten partner czy partnerka wyniszcza ich psychicznie, fizycznie, natomiast oni to wszystko spychają, próbują tego nie akceptować, próbują nawet o tym nie myśleć i próbują te wszystkie myśli i emocje zagłuszyć. Tak samo dzieje się w sytuacji, kiedy ktoś ma świadomość, że jest wykorzystywany przez innych, że daje innym swoje serce na dłoni, a inni to wykorzystują. Takie osoby również bardzo chętnie zagłuszają te swoje myśli i emocje. Takie zagłuszanie własnych emocji pojawia się również w sytuacji, kiedy ty czujesz się naprawdę bezsilna, że czujesz, że nie masz kontroli nad swoim życiem, a więc próbujesz tą bezsilność w jakiś sposób zagłuszyć. I bardzo często od swoich klientów słyszę takie zdania. Zaczynam robić cokolwiek, aby tylko pozbyć się własnych myśli i własnych odczuć. Albo ktoś inny mówi, muszę robić cokolwiek, aby nie zwariować, nie mogę wysiedzieć w mieszkaniu, muszę gdzieś wyjść, muszę z kimś porozmawiać.
Albo inna jeszcze przykład innych osób, nie potrafię pobyć trochę w ciszy, bo wtedy zaczynam myśleć o tym, o czym nie chcę myśleć. I dlatego ciągle musi coś u mnie lecieć w tle. Czy to muzyka, czy to jakieś filmy, seriale, czy to jakieś filmy na YouTubie, czy to wiadomości. Ciągle coś musi lecieć w tle, aby gdzieś to rozpraszało te moje myśli i emocje. Takie osoby nie potrafią posiedzieć chociaż trochę w ciszy, ponieważ ta cisza sprawia, że właśnie zaczynają te myśli, te emocje do nich dochodzić. Mocniej to zaczynają odczuwać, a tego nie chcą. Więc to, że leci coś w tle, jest dla nich jakimś sposobem na zagłuszanie tego, co czują naprawdę. I tu dochodzimy do tej sytuacji, że jeżeli ty ten swój spokój wewnętrzny potrafisz wywołać, uzyskać tylko za pomocą jakichś zewnętrznych działań, czy to substancji, czy zachowań, to jesteś już o krok od takiego negatywnego nawyku lub wręcz od nałogu, bo taki negatywny sposób na rozładowywanie swoich emocji bardzo szybko może być powodem tego, że się od czegoś uzależnić, że pojawi się nałóg. I tu pytanie, od czego my w obecnym świecie uzależniamy się najczęściej? No przede wszystkim będą to na pewno substancje, czyli te trzy najpopularniejsze takie grupy substancji, od których się uzależniamy: alkohol, tytoń, narkotyki, ale też bardzo często są to po prostu zachowania, od których się uzależniamy, bo te zachowania pozwalają nam rozładować w jakiś sposób nasze niechciane emocje. I jakie mogą być to zachowania? Może być to oczywiście zajadanie wszelkich stresów, wszelkich emocji. Może być to kompulsywne uprawianie sportu, może być to pracoholizm, może być to granie w gry, mogą być to impulsywne zakupy, o których wspominałem. Może być to również pornografia, czyli taka bardzo łatwa, szybko dostępna przyjemność, gdzie nie trzeba starać się o względy tej drugiej osoby. Może być to hazard i wszelkie inne zachowania, które wywołują w nas taką adrenalinę. I poza takimi zachowaniami możemy uzależnić się również od tego, co nazywam taką potrzebą bycia zajętym. Czyli robisz wiele bezsensownych rzeczy, przeglądasz tego Facebooka, przeglądasz tego Instagrama, robisz cokolwiek, aby tylko coś robić, ponieważ w takim działaniu potrafisz pozbyć się tych swoich emocji i myśli. Właśnie to działanie, czyli robienie takich bezsensownych rzeczy, często bezsensownych, kiedy zdajesz sobie później sprawę, że to do niczego cię nie prowadzi. Ale chodzi o to, że kiedy ty masz poczucie, że jesteś zajęty, zajęta, to wtedy nie myślisz, wtedy nie odczuwasz. I wtedy to jest twój sposób, który może stać się twoim nałogiem na radzenie sobie z takimi niechcianymi emocjami. Możesz się zacząć zastanawiać, kiedy my w ogóle możemy mówić, że coś staje się dla nas nałogiem. I moim zdaniem nałogiem staje się coś dla nas w momencie, kiedy nie możemy przestać tego robić.
Kiedy obiecujemy sami sobie albo osobie nam bliskiej, że nie będziemy tego robić, a jednak to robimy. Kiedy wydaje ci się, że to zachowanie, ta substancja jest silniejsza od ciebie, że to właśnie to coś ma nad tobą władzę. I nałogiem staje się jakieś zachowanie czy substancja w momencie, kiedy uważasz, że to jest jedyny sposób na to, żeby poradzić sobie ze sobą, żeby poradzić ze swoimi myślami, ze swoimi emocjami. I to jest naprawdę bardzo trudna sytuacja, kiedy coś zewnętrznego zaczyna sterować twoimi wewnętrznymi emocjami, uczuciami oraz myślami. Bo właśnie ten nałóg bardzo często zaczyna się od tego, że to coś zewnętrznego pomaga ci rozładowywać te twoje niechciane emocje. I nałóg pojawia się w momencie, kiedy chociaż ty przez chwilę dzięki temu zachowaniu czy tej substancji odczuwasz taką chwilową ulgę. Jednak ta ulga jest później coraz mniejsza i mniejsza, a ty musisz coraz więcej tych nałogowych działań podejmować, żeby znowu zagłuszać te swoje uczucia. I bardzo często w przypadku osób, które szukają ucieczki od tych swoich emocji w takich różnych nałogach, w takich swoich złych nawykach i mają świadomość, taką racjonalną świadomość mają tego, że to jest złe zachowanie, to bardzo często w przypadku takich osób pojawia się kac. Można powiedzieć taki kac moralny, bo tu nie chodzi o to, że będzie to kac, który wynika ze spożywania alkoholu. Jest to kac, który pojawia się w sytuacji, kiedy ty zdajesz sobie sprawę, że znowu zrobiłeś coś, czego miałeś nie robić. I zaczynasz się zastanawiać, no dlaczego nie potrafiłem powstrzymać się przed tymi zakupami, skoro obiecałem sobie, że w taki nałogowy sposób nie będę kupował różnych niepotrzebnych rzeczy. Albo kiedy zastanawiasz się, dlaczego kolejną godzinę scrollowałeś tego Instagrama, choć nawet nie pamiętasz, co tam było. Albo dlaczego kolejny raz wróciłeś do palenia, choć tak dobrze ci szło, już kilka tygodni udało ci się przeżyć bez papierosa. A więc ten kac moralny pojawia się w momencie, kiedy ty sobie uświadamiasz, że robisz coś, czego miałeś nie robić. Że masz sam do siebie pretensje, że znowu okazałeś się słabszy od tego twojego nałogu, że to coś tobą steruje, że to coś jest jedynym dla ciebie skutecznym sposobem na to, żeby rozładowywać te swoje emocje. I ten kac moralny pogłębia twoje negatywne emocje, od których ty chciałeś, chciałaś uciec i pojawia się błędne koło, czyli z jednej strony robisz coś, co ma ci zapewnić ucieczkę od emocji, później pojawia się kac moralny, dlaczego to zrobiłem, więc czujesz się źle, znowu chcesz od tych negatywnych emocji uciec, uciekasz w to samo zachowanie i to się napędza. Coraz większe masz do siebie pretensje, że to coś zewnętrznego steruje twoimi myślami, uczuciami, emocjami. I tu możesz zacząć się zastanawiać, jak poradzić sobie z emocjami. Kiedy pracuję z moimi klientami, bardzo ważne zawsze dla nas jest to, żeby ten klient znalazł swój wzorzec uciekania od emocji. Czyli żeby ta osoba zauważyła swoje zachowanie nawykowe, nałogowe I zastanowiła się, dlaczego ono się pojawia. I dlatego ty również zastanów się, jakie masz zachowania nawykowe, nałogowe, które są twoją ucieczką od emocji. Co cię do tego sprowokowało? Dlaczego ty tak naprawdę to robisz? Musisz znaleźć tutaj swój wzorzec. Co musi się wydarzyć, abyś zrobił, zrobiła coś, czego tak naprawdę nie chcesz robić. I tu mam przykład jednej z ostatnich moich klientek, która opisała ten swój wzorzec, kiedy go zrozumiała, że zawsze, kiedy jedzie do swoich rodziców, ona jest już osobą dorosłą, kiedy jedzie do swoich rodziców i kiedy oni ją krytykują za jej wybory, za jej styl życia, za różne rzeczy, za które ona jest odpowiedzialna, to ona zawsze jedzie później do galerii i kupuje sobie coś. I zrozumiała ten wzorzec, ponieważ ona kupując sobie coś, chce się poczuć dobrze. I ona ma taki zewnętrzny sposób na budowanie poczucia własnej wartości, ale ten wzorzec odpala jej się tylko w kontakcie z tymi rodzicami, że ona sama sobie tymi zakupami po tej trudnej wizycie u rodziców chce uświadomić, że jestem ważna, że wcale oni nie mieli racji. Natomiast ona zauważyła, że to jest niebezpieczny mechanizm, którego ona nie potrafi opanować i chce przełamać ten wzorzec. I druga ważna rzecz, która może Ci pomóc poradzić sobie z emocjami, to jest podzielenie się swoimi emocjami. Znajdź kogoś zaufanego, czy to będzie przyjaciel, czy terapeuta, z kim możesz porozmawiać o swoich emocjach. Bo pamiętaj, że najmocniej działają na nas emocje, których tak bardzo się boimy, że nawet nie potrafimy ich nazwać. I umiejętność radzenia sobie z emocjami zaczyna się w momencie, kiedy my przestaniemy uciekać od niechcianych emocji, a zaczniemy je nazywać i zaczniemy je obserwować. Czyli przykład też jednej z klientek, która zdała sobie sprawę, że ona bardzo źle się czuje w momencie, kiedy jej partner wraca taki nabuzowany cały z pracy do domu i zaczyna ją za coś krytykować, a nawet nie zobaczy, ile ona już dla niego zrobiła. Że jest posprzątane w domu, że jest obiad przygotowany, że on zaczyna już od swojej tyrady krytyki, a nawet nie dostrzeże tego, czym ona się w danym momencie zajmowała. I ona w tej sytuacji, kiedy zrozumiała ten wzorzec, zaczęła to w inny sposób nazywać, a dzięki temu lepiej mogła zrozumieć te swoje emocje, które pojawiały się w odpowiedzi na tą reakcję partnera. I tu ważna jeszcze jedna rzecz. Jeżeli nie masz takiej zaufanej osoby, z którą możesz porozmawiać, albo po prostu nie jesteś jeszcze gotowa na to, żeby porozmawiać w bezpośredni sposób o swoich emocjach, to zachęcam Cię do napisania listu. Listu do samej siebie. Nigdzie nie musisz go wysyłać. Możesz go podrzeć, zniszczyć na końcu. Ale zachęcam Cię do tego, żebyś wyraziła swoje emocje na piśmie, żebyś je zobaczyła, przeczytała, zobaczyła, jak to jest w ogóle wyrazić swoje emocje, żeby one nie były tylko w Twojej głowie, i w Twoim ciele, ale żebyś w jakichś słowach je ubrała, bo to jest bardzo ważne, żeby zmierzyć się ze swoimi emocjami, nazywając je. Nazywanie swoich emocji, tego co czujesz, jakie myśli pojawiają się w sytuacji, kiedy są te emocje w tobie, to jest bardzo ważna rzecz i dzięki temu uświadomisz sobie te emocje i w jakiś sposób będziesz mogła zacząć sobie z nimi radzić. I tu na koniec zastanówmy się, dlaczego nie warto uciekać od tych własnych emocji. Przede wszystkim emocje to jest to, co już mówiłem wcześniej. To jest dla nas wskazówka. To jest to, że emocje pokazują nam, co się z nami dzieje. Kiedy od nich uciekasz, to tracisz te ważne sygnały, podpowiedzi właśnie ze swojej nieświadomości, ze swojego ciała, ze swojej intuicji. Emocje są ważnymi wskazówkami, które są dużo szybsze niż uświadomienie sobie pewnych rzeczy na poziomie tak głowy, takich racjonalnych przemyśleń. Emocje są bardzo ważnymi wskazówkami. A jeżeli od nich ciągle uciekamy, ciągle je zagłuszamy, ciągle musimy coś robić, czegoś słuchać, a nie słuchamy siebie, to bardzo dużo tracimy, ponieważ w ten sposób przestajemy sami siebie rozumieć. I tu mam do ciebie pytanie. Czy znasz kogoś, kto ucieka od swoich emocji? Czy chciałabyś takiej osobie pomóc? A może to ty jesteś taką osobą, która ucieka od swoich emocji? Czy może sama sobie chciałabyś pomóc? Jeżeli chcesz, daj znać w komentarzu, jak podchodzisz do tego tematu związanego z uciekaniem od emocji.